Wydech. I uwaga, wdech, zatrzymaj. Lekko zaokrąglonymi plecami opuść w dół. Góra, wdech, ugnij kolana i z luźno zrzuć cały ciężar z siebie w dół. Góra, wdech, zrzuć cały ciężar w dół. Wdech, jeszcze dwa razy. Wydech. Wdech. Wydech. Zostań w dole. Złap stopy, wyprostuj kolana. Opuść czoło w dół, opuść czoło w dół.
Niesamowita.
Lepiej jest trochę? Się trochę rozciągnęły brzuszki.
Nie lepiej.
Wyprostuj kolana.
Wyprostuj kolana, Janek.
Wyprostuj kolana.
O! Pięknie.
Uginasz, łapiesz rzepki i wracasz bezpiecznie w górę. Okej? Dobra. To co, tam jakieś wywiady i jeszcze parę mantrów można biec.
No to zapraszamy, tak? Można się ruszać w międzyczasie, żeby...
Czekajcie, sobie przypomnę, jak się nazywa.
To było dobre.
Nie.
Gotowy do startu, start!
Kamerzysta, chodź.
Ola biega. Ostatni kilometr, ostatnie 100 zł.
Płacili ci kiedyś tyle za bieganie?
Za 100 kilometr? Powoli się rozwijam. Niedługo będę jak Piotrek Kraśko.
Możecie Państwo nabyć tylko i wyłącznie na pokładzie naszego.
Teraz zostało 10, 9,
Bardzo gorąco.
8,
Mam nadzieję, że
7. To jest po 7?
4?
6!
O, kurde, wiedziałam, że jestem dobra.
5,
Wokół jest
4, 3,
Państwa zapraszamy. Bilety
2,
tylko i wyłącznie naszego
i jeszcze nie.
1.
Serdecznie Państwa zapraszamy.
Dziękuję. Skończyłem.
Dzięki Wam, kibicom Herbalife Triathlon Gdynia 2013, wczoraj i dzisiaj w namiocie marki Reebok, sponsora tych zawodów, wybiegaliśmy ponad 70 km na bieżni mechanicznej, a Reebok za każdy 1 km przeznaczył 100 zł na akcję charytatywną Biegiem przez Świat. O tej akcji za chwilkę powiemy parę słów. Jej celem jest zebranie 160 tysięcy złotych na operację dwóch dziewczyn, Kasi i Oli. To są właśnie bohaterowie tej akcji. Karol za chwilę powie od siebie parę słów. Natomiast w tym momencie eksperci marki Reebok, Lidia Chojecka, pewnie Wam bardzo dobrze znana, wybitna polska lekkoatletka biegająca na 1500 i 3000 metrów, a także Tomek Brzuska, również ekspert marki Reebok, miłośnik triatlonu i treningu CrossFit, przekażą symboliczny czek właśnie na kwotę 7030 zł. Tyle udało nam się wybiegać. Dzięki Państwu między innymi. Tomku, Lidko, myślę, że to jest ten moment. Gratulacje. Myślę, że to naprawdę duży sukces. 7030 zł.
No.
No wytrzymali, nie ma falstartu. Znakomity start Gatlina, został z tyłu Rogers, Usain Bolt, jednak
Ale poszedł lepiej. Ale ten to...
Nie, dojdzie go, dojdzie go, dojdzie.
No.
Bolt, chociaż Gatlin jest na drugim miejscu.
Jest po prostu nie do...
9,78.
Nie do zajechania.
Przy przeciwnym wietrze, przy padającym deszczu.